Witajcie kochani, jako nauczyciel przedmiotów zawodowych w kaliskiej samochodówce przeszedłem na komunikowanie się z uczniami drogą online. To nie jest trudne. Korzystamy na co dzień z tych kanałów. Szkoła też jest przygotowana do prowadzenia lekcji multimedialnych z wykorzystaniem internetu. W związku z tym nie sprawia to jakichś wielkich trudności. Natomiast nowością jest docieranie do uczniów tymi kanałami, które oni na co dzień używają. Założyliśmy grupę na Facebooku i wysyłamy sobie tam wszystkie wiadomości. Publikuję dla nich krótkie filmiki. Oni zwrotnie dają sygnał, że to szybko odczytują, mają dostęp do wiedzy. Natomiast pewną trudnością dla nich jest zmiana jakby organizacji pracy i do tej pory była to rola nauczyciela, który dbał o to, żeby te prace posuwały się do przodu. Teraz uczeń musi troszeczkę samodyscypliny wprowadzić i robią to świetnie, analizują zadania, odsyłają wyniki, nie sprawia im to żadnej trudności, natomiast większą trudność sprawia to oczywiście mi, ponieważ na co dzień nie korzystałem aż tak bardzo z mediów elektronicznych. W tej chwili stało się to koniecznością. Ma to swoje dobre strony, ponieważ mamy ze sobą kontakt, przesyłamy sobie informacje, dodajemy się do kontaktów na Facebooku i zacieśniamy dzięki temu też swoje znajomości. I wydaje mi się, że ta sytuacja też pozwoli wszystkim zdobyć nowe doświadczenia, nowe umiejętności, które są bardzo potrzebne również w życiu zawodowym i w ten sposób będziemy mogli wszyscy poszerzyć też swoje wiadomości i swoje metody pracy. Chciałbym pozdrowić wszystkich i życzyć wesołych świąt. Bądźcie zdrowi i do zobaczenia.